Bò terô to je <clears throat> w ten spòsób, że je napisóny program, żebë ùpamiãtnic to, co ju zadżinie, żebë to bëło na pamiątkã zrobioné. I knara, sznëra, czëli ta klekòtka, to wszëtkò, żebë bëło ùpamiãtnioné. No i żebë òni, ti, co do mie przëchòdzą, to są taczi i dorosłi lëdze, i taczi młodzëż, żebë òni wiedzelë, jak to chòc sã robi, nié? Pòd mòjim òkã to zdziałają, to stwòrzą, nié? I tej òni wiedzą, do <laughs> czegò służi hébel, do czegò służi wiertarka. Ale dzys ti młodi nié, no bò doma ju ni ma taczich nôrzãdzy, taczich werksztelów, jak pierwi bëło. To tam nicht tegò nie robi, to wszëtkò, co jidze, kùpùje terô. Tam téż sã pòjawią w jaczim mùzeùm, nié? No i to, żebë to òdtwòrzëc, żebë to bëło na pamiątce, to mùszi bëc tak, no, taczi warsztat zrobiony, nié? No a że Dom Kùlturë mô taczé fajné pòmësłë, no przede wszëtczim mòje zdolnoscë wëkòrzëstëje, nié? I to wszëtkò òwòcëje tim, że taczé programë przëchòdzą, no i młodzëż, dzecë, dorosłi mògą zapòznac sã z tim, nié?
Tutaj by można było też te rogi tak przejechać, wiesz?
Fajnie zaokrąglić, żeby tak nie ten, nie wchodziło.
Jo, ale to, bò to je tak. To nie je tak, że òn to bãdze robił. Nié. Òn sã naùczi, òn zapamiãtô. To je głównie ten cél, że pózni òn jak bãdze tatą abò jak bãdze dziadkã, nié, tej òn so przëpòmni, że òn za knôpa taczé cos robił. I tej òn mô wiadomòscë na ten temat i òn to zrobi. Òn chòc nie bãdze miôł wszëtczich nôrzãdzy, ale òn bãdze wiedzôł, jak to zrobic. I tëli dali, że òn mówi: wele, do tej jô to przëkrącã to, to i to bãdze téż klekòtało, to bãdze téż grało, to bãdze sã krącało. I ò to chòdzy, że to bãdze dopiérkò pózni òwòcowało. Terô nié, bò terô tegò nicht nie brëkùje, to tam nie je. Ale takô zabôwka dlô knôpa, to bãdze, rozmiejesz të, akùrat w tim czasu to bãdze. I to je główny cél ti nôùczi, co më tu robimë.
Wyśrodkowanie, tutaj znalezienie punktu środkowego, dzięki czemu będziemy mogli, jak tutaj widać, przymocować rączkę od samego dołu. Też dzięki temu możemy przymocować w idealnym miejscu nasze mocowania do młoteczka. Nasz młoteczek musi znajdować się na samym środku, co też nadaje odpowiedni rytm młoteczkowi. Dzięki naszej podstawce, która jest pięknie zrobiona, nasza klekotka nadaje charakterystyczny dźwięk, opisywany również jako klekotanie bociana. Sprawdzamy, czy odległość się zgadza. Tu mamy coś tam u nas. By móc odmierzyć, że mamy środek, środkową linię, na której będą znajdowały się nasze mocowania do młoteczka. Tu mam jedno. Okej, tu mam drugie. Oczywiście mocowania też musimy zaznaczyć linię środkową, by całość była idealnie na środku. Akurat tutaj 2,25 cm będzie idealne. Oczywiście całość ołówka, którego tutaj używamy, będziemy później i tak zmazywać. Mniej więcej zobaczcie, jak to będzie wyglądało. Jako że tu i tu w tym miejscu będą nasze mocowania. Tu jeszcze mamy część akurat lekko do skrócenia, ponieważ inaczej nasz młoteczek byłby aż za długi, wystawałby nam poza tutaj część, w której moglibyśmy grać, więc planujemy skrócić go gdzieś mniej więcej tyle, by młoteczek znajdował się w tym miejscu, dzięki czemu idealnie nadawałby rytm, idealnie wpasowałby się w środek. Możemy to nawet teraz odmierzyć i to będziemy przycinać, po czym zamontujemy nasz młoteczek. Tu przebijemy kołek, przebijemy się od dołu, zamontujemy nasze mocowanie.
Mało to tam jak tata mô śrubokrãt abò co, to nôwikszi nôrzãdzé òn mô do aùta. To ti knôpi wiedzą, jak kòło zmienic, wiedzą, gdze je zbiornik paliwa, to òni wszëtkò wiedzą, to òni pòtrafią. Ale ju żebë co z drewna zrobic, to nié bardzo. No a tim barżi taczé narzędzia muzyczné, co ju wëszłë z ùżëcô.
A, poszło.
Wiesz co?
Tak myślę, że drugi niżej.
Jo.
No, ale to się zeszlifuje wtedy. Ten, da radę raczej przeszlifować, nie?
Nie, jo, by go trzeba było.
Tu będziemy się wkręcać, więc tutaj powinno przygotować. Dobra, będziemy się ten. Nigdy na przykład tak, wiesz, zawodowo takimi rzeczami nie zajmowałem. Też nigdzie, nigdy w domu jakoś tak dużo takimi nie operowałem, tylko wiesz, w ramach potrzeb. Dobra, super. Więc musielibyśmy przybić w tym miejscu. Albo przywijać. No, nie no, raczej będziemy po prostu przybijać gwoźdź to. Czy z tej strony tak samo wygląda? Proszę. To samo. To już będzie przebijane. To musiał być w tym miejscu.
Mamy w ten sposób, że będziemy mieli dwa w tym miejscu. Będzie perfekcyjnie. Dobra, co? Bierzemy się za drugi. Trzeba tylko teraz wyśrodkować to wszystko. Przybiło się? Jeszcze nie. No, chociaż już trzyma się naprawdę, naprawdę solidnie. No, mamy już podstawkę. W tym momencie potrzebować to załączyć naszą podstawkę pod młotek, przymocować końcówkę młotka, która jest trzonową częścią uderzającą o podstawkę, dzięki czemu może być wydawany dźwięk. Razem to łączymy. Tutaj, wiadomo, zaklejamy tutaj części, by nic tam nie uciekło przypadkiem. Po czym zostaje nam tylko najestetyczniejsza część. Malowanie i całość klekotki mamy gotowe. Przechodząc tutaj, w tym miejscu. Mam tylko szczerą naprawdę nadzieję. Stan też musi być ogarnięty oczywiście, nie? Do takich rzeczy. Wszystko po prostu ze sobą zagrało. O tym. I tutaj mamy to charakterystyczne, tak zwane klekotanie bociana. Tutaj instrument, który właśnie usłyszeliście, zastępuje nam dzwonki w okresie wielkanocnym w obrzędach naszego kościoła rzymskokatolickiego. Jest to przede wszystkim bardzo, ale to bardzo stary instrument tradycyjny. Jak wiadomo, nie tylko wykorzystywany na Kaszubach, pokazywany w bardzo różnych formach. Klekotki mamy naprawdę bardzo różne. To jest taka wersja, wydaje mi się, najprostsza, najbardziej podstawowa. Lecz znamy też wersje dla między innymi dzieci, gdzie posiadamy bębenek na środku, przymocowane sznurki oraz kulki na samym końcu. Także wersji jest naprawdę sporo.
Pierwi ùżiwóny do òbrzędów, nié? No a terô tëch òbrzãdów je corôz mni, tak że <laughs> òne nie wchòdzą w ògóle w rachùbã, nié? No ale to mùszi bëc, żebë to zapamiãtac, żebë to bëło.
Jak to bëło pierwi, tak je. Czë przë sobótkach, czë na Jastrë, jak më chòdzëlë z dëgùsã. To wszëtkò, abò na Gwiôzdkã, z gwiôzdkama. To te nôrzãdza, bò to są taczé włascëwie nôrzãdza mùzyczné, nié? To bëło ùżiwóné, no i to bëło to, bò to bëło prosté do wëkònaniô. To szło, ale doma bëło taczé werksztele, jak nié ù dziadka, to ù sąsada, rozmiejesz, abò wùja. To wszëtkò bëło tak na placu. Tëch taczich werksztelów, tëch stolarsczich bëło wiele, baro. No bò kòżdi doma cos robił, nié? Jo, chòc, Jezës, dôwni bëło tak, no płotë bëłë drewniané, dwiérze drewniané, wszëtkò bëło drewniané, stółczi, to wszëtkò to trzeba bëło czasã naprawic.
Zabôwczi.
Zabôwczi, ò, zabôwków nôwiãcy bëło. Jo, ti, co mielë, rozmiejesz, te zdolnoscë, tak, to robilë taczé zabôwczi fajné, nié? Mój dziadek béł ceslą, to jô tam miôł taczé zabôwczi, téż drewniané, wërobioné ù niegò.
W drewnie też tam strugałem parę razy w domu, strugiem ręcznym. W domu sobie do warsztatu zrobiłem krzyżyk z brzozy. Takie rzeczy niespecjalnie, ale drewno też malowałem dużo.
Nie? A co możemy?